Zaczynamy od przygotowania farszu i nasz farsz będzie się składał z pieczarek i cebuli. Na rozgrzany olej wrzucamy 4 pokrojone na drobne cebulki i czekamy, aż się zeszklą. Tu są nasze cebulki. I teraz idziemy kroić pieczarki i będziemy je stopniowo dorzucać do cebuli. Farsz przygotowujemy z kilograma pieczarek i 4 małych cebulek. Teraz przechodzimy do pokrojenia naszych pieczarek. Najpierw musimy odkroić nóżkę i potem pokroić kapelusz na drobno. Teraz nóżka i kolejna pieczarka. I znowu nóżka. Nasza cebulka już ładnie skwierczy i teraz stopniowo dodajemy pieczarki, które udało nam się do tej pory pokroić. Ile pokroimy, tyle wrzucimy. Mieszamy wszystko i idziemy dalej kroić. Stopniowo dodajemy kolejne pokrojone pieczarki i znowu wszystko mieszamy. To już ostatnia porcja pokrojonych pieczarek, którą dorzucamy. Dorzucamy pieczarki. Wszystko musimy wymieszać. Pieczarki zostawiamy na małym gazie. I teraz przechodzimy do robienia ciasta. Po dorzuceniu ostatniej porcji pieczarek, pieczarki były na patelni jeszcze przez 20 minut. Tutaj przygotowałam ciasto na nasze uszka. Ciasto jest z kilograma mąki, łyżeczki soli i łyżki oliwy. Odrywam kawałek ciasta i zaraz je rozwałkuję, natomiast resztę ciasta odkładam na bok i przykrywam miską, żeby nam nie wyschło. No i teraz wysypuję trochę mąki, żeby nam się nie przyklejało. Robię taki mały placek. Na wałek też daję trochę mąki, żeby nie było problemu. I zaczynam wałkować.
Bierzemy porcję pieczarek z patelni i przekładamy na sitko, żeby nam trochę odciekły, żeby pieczarki nie były za wilgotne. Ciasto musimy rozwałkować i pokroić na kwadraty, większe bądź mniejsze, to już jak kto woli. Bierzemy sobie taki jeden kwadracik i musimy zwilżyć boki wodą. Zwilżamy dwa boki, tu mamy wodę w miseczce. Bierzemy porcję pieczarek, kładziemy na środek i zwijamy w trójkącik. Jak zwilżymy boki, to one się dużo łatwiej sklejają, w ogóle bez problemu. Kładziemy na palec i zwijamy uszko. Nasze uszka są dość duże, ale oczywiście można robić mniejsze, tylko wtedy to wymaga więcej pracy. Bierzemy kolejny kwadracik, zwilżamy boki. Ponownie kładziemy pieczarki na środek i od góry zamykamy. O, trochę nam wypadło, ale no cóż, bywa. Kładziemy na palec, zwijamy. O, i tu mam nasze uszka gotowe. Tutaj nasze uszka są już gotowe, teraz musimy je tylko ugotować. Wrzucamy je do gotującej się osolonej wody z dodatkiem oleju i wkładamy je do garnka w ten sposób, żeby się nie dotykały. Ja tutaj mam dość duży garnek, więc wrzucam partiami po 20 sztuk i no, czekamy do wypłynięcia. Nasze uszka już są gotowe, teraz musimy je odłowić cedzakową łyżką. Odławiamy wszystkie uszka i będziemy iść pod zimną wodę. Musimy schłodzić nasze uszka pod zimną wodą. Na talerz wylewamy trochę oleju i przekładamy na nie nasze uszka. Każdy staramy się tak oddzielnie. Maczamy w oleju i odkładamy je do wystygnięcia, żeby nam się nie pozlepiały.